Zbiti zavjese, ostaćemo kući i ljubit se. A kada počne pucati, preko glave ćemo se pokriti ispod male petlice, ja i ti i zvjezdice, gricat ćemo grožđe, čekat ćemo rat da prođe. Godine na ples, godine na ples, godine na ples, živjela moja godine na ples, godine na ples, godine na ples, godine na ples. Ali ako odem, ne zaboravi me, čiri bela, o marine.
Dziewczęta często chowały się przed nami, by potem nagle wyskoczyć z nożyczkami i odciąć nam kosmyk włosów lub kawałek rękawa. Było świetnie. Goran i ja byliśmy dla nich głównym celem, uchodziliśmy za kozaków, dostawaliśmy najwięcej listów miłosnych. Nie, nie jestem jakimś wielkim kobieciarzem.
Nisam ti ja neki jebač, znaš, to bez obzira što sam ja pjevao dugme, to ne znači onaj da sam nešto puno, znaš, ono, tako imao posla s tim.
To, że śpiewałem w Bijelo Dugme, wcale nie oznacza, że miałem jakieś szczególne podboje. O te sprawy musicie spytać innych, mają zdecydowanie więcej do powiedzenia.
To moraš pitat ove ostale, oni su malo to više radili nego ja.
Jako mężczyźni oni bardziej pociągają nasze mamy niż nas.
Više su interesantni našim mamama kao muškarci.
Dla nas są bardziej interesujący jako muzycy i wokaliści.
Nama su interesantni kao pevači i izvođači.
Jugosłowiański hymn zatytułowany Hej Słowianie został napisany na melodię naszego Mazurka Dąbrowskiego. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku Bijelo Dugme nagrało go na płytę Spluń i zaśpiewaj, moja Jugosławio.
I mislim da Goran Bregović može ponovo da, da napravi Jugoslaviju, ponovo da je sastavi.
Goran Bregović jest w stanie ponownie zjednoczyć Jugosławię.
To smo vidjeli u Sarajevu, to smo vidjeli u Zagrebu, to smo vidjeli večeras u Beogradu.
Widać to było w Sarajewie, w Zagrzebiu. Widzieliśmy to dziś wieczorem w Belgradzie.
Ovde, ovde, ovde su emocije tako radile da je to nevjerovatno.
Emocje wśród ludzi były niebywałe. To niesamowite, ten zespół widziało na trzech koncertach prawie pół miliona osób.
Zamislite kada su ide u tri grada pola miliona ljudi.
Nie mam najmniejszego zamiaru walczyć o ponowne zjednoczenie Jugosławii.
Namjeru da ujedinjuje Jugoslaviju ni u kom smislu, ali
Jednak samo to terytorium, na którym wszyscy posługują się tym samym językiem, w sposób naturalny łączy mieszkających tu ludzi.
ipak taj teritorij na kome se govori isti jezik ima neku prirodnu tendenciju da ljudi budu zajedno.
Wreszcie po wielu latach Serbowie, Bośniacy, Chorwaci mogą być razem, śpiewać piosenki.
Da nakon dugo godina mogu da otputuju negdje, da budu zajedno, da pjevaju neke pjesme i da im bude lijepo.
Po raz pierwszy od piętnastu lat mieszkańcy byłej Jugosławii jechali do Sarajewa, Zagrzebia czy Belgradu, by przeżyć coś radosnego.
To nije se desilo dugo, to se nije desilo već petnaest godina, da ljudi zbog nečeg radosnog putuju u Sarajevo, da putuju u Zagreb, da
Wiele osób przyjechało też z Ameryki, Kanady i Europy.
Putuju u Beograd, da putuju iz Amerike, iz Kanade, iz cijele Europe, da putuju, da budu, da se raduju.
Jesteśmy Serbami, Chorwatami i Bośniakami na potrzeby polityki, ale przede wszystkim jesteśmy ludźmi.
Mi smo Srbi, Hrvati i Bosanci za potrebe politike, ali mi smo ljudi prvo.
Chcieliśmy być razem. Wyraźnie stęskniliśmy się za sobą.
U tom smislu ljudi hoće da budu zajedno i očito je da su se poželili da budu zajedno.
A najprościej jest spełnić takie pragnienie, integrując się poprzez muzykę.
I očito je da je to teško izvesti oko bilo čega drugog nego oko muzike.
Emotivno ovaj prostor je na određen način ostao povezan i Bijelo dugme je samo poslužilo večeras tako da dokaže da ta veza emotivna nije nikad pukla.
Emocjonalnie ta przestrzeń wciąż stanowi jedność. Koncerty Bijelo Dugme tylko posłużyły do tego, by udowodnić, że ta emocjonalna więź między ludźmi nigdy nie została całkowicie zerwana.
I mnogo mi je drago što su se skupili i što su napravili jedan veliki, veliku stvar za, za ovdašnji rock and roll.
Bardzo się cieszę, że znowu grają razem. To jest wielka rzecz dla tutejszego rock'n'rolla. Przyjaciel z Sarajewa powiedział mi podczas koncertu, sześćdziesiąt procent tych ludzi nigdy nie było na wielkim koncercie rockowym.
Ja mislim da je ovaj, na koncertu to moj jedan drug iz Sarajeva kaže, šezdeset posto ovih ljudi nikad nije bilo na velikom rock koncertu.
Może byli na jakimś technoparty, ale taki koncert to większe przeżycie.
Možda su bili na nekom tehno partiju, ali ipak je ovo bolje.
Mene na ovim prostorima vežu ljudi, vežu me lijepe žene.
Mnie z tym obszarem wiążą ludzie, wiążą ładne kobiety.
Ne veže prostor omeđen sa, sa nekim ogradama, pa kao ja živim u toj ogradi, pa sad kad idem iz te ograde ili iz tog dvorišta, preskačem u drugi voćnjak, trebam tražiti od nekog dozvolu.
Nie uznaję granic, których wcześniej nie było. Nie zgadzam się na to, że muszę otrzymać jakieś pozwolenie, by móc opuścić swoje podwórko i przeskoczyć do innego sadu.
dvesta hiljada ljudi demonstrira i ne vidi ni jednu jedinu razliku neko ko je musliman, ko je Hrvat, ko je jeli, Bosanac ili kako se Bošnjak zove, ko je Srbin.
Wczoraj widzieliśmy demonstrację dwustu tysięcy osób, z których żadna nie widziała różnic między muzułmanami, Chorwatami, Bośniakami czy Serbami. Nie było najmniejszego incydentu.
Bilo to sve onako bez jednog incidenta. To se sve što se dogodilo juče, niko nije rekao ni jednu reč protiv bilo koga, bilo čega i tako dalje.
Nikt nie wypowiedział ani jednego słowa przeciwko komukolwiek lub przeciwko czemukolwiek.
Ali znaš šta mislim? Mislim da nije svest e, kod ljudi još uvek, to nije neka svesno opredeljenje programsko.
To jeszcze nie jest świadome opowiedzenie się za zjednoczeniem Jugosławii.
To je više jedna emocija, više jedna potreba, jedno neartikulisano stanje koje postoji i koje tek treba da se artikuliše i tek treba da se privede svesti.
To raczej pewna emocja, pewna potrzeba, niewyartykułowana jeszcze do końca postawa, która dopiero zostanie świadomie wypowiedziana.
Lijepo ću se očešljati, doterati, opeglati,
Goran Bregović uwielbia manipulować narodowymi symbolami. Koncert nie przypadkiem odbył się dwudziestego ósmego czerwca. To najważniejszy dzień w serbskiej historii. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym dziewiątym roku na Kosowym Polu wojska serbskie zostały pokonane przez Turków, co zapoczątkowało pięciusetletnią niewolę. Tego samego dnia, tyle że w tysiąc dziewięćset czternastym roku w Sarajewie, serbski zamachowiec zabił księcia Ferdynanda, a marszałek Tito w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku zerwał kontakty ze Związkiem Radzieckim. Także dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku prezydent Slobodan Milošević zapowiedział rozpad Jugosławii. Natomiast dwanaście lat później, akurat tego dnia, został jako zbrodniarz wojenny wydany Trybunałowi w Hadze.
U ovim komunističkim zemljama je jedina snaga koja je priznata snaga je politika.
W krajach komunistycznych jedyną uznawaną siłą była polityka. W rzeczywistości to nie była siła, tylko przemoc.
Koja naravno i nije snaga, nego sila.
Rzeczy, które wyskakiwały poza przyjęte normy, jak choćby popularność Bijelo Dugme, musiały być łączone z polityką.
Stvari koje iskaču kao muzika, recimo ove snage kakvu ima Bijelo Dugme, je uvijek bila povezivana sa politikom, zato što je prosto nejasno da nešto drugo može imati imat snagu.
Było czymś niezrozumiałym, że coś oprócz polityki może mieć siłę.
Muzika je bila prije nego što je čovjek počeo da, da govori.
A przecież muzyka istniała, zanim człowiek nauczył się mówić.
To je naš prvi govor.
To była nasza pierwsza mowa.
Zato tako lako muzika sporazumijeva ljude.
Dlatego muzyka w tak łatwy sposób łączy ludzi.
Zato je sve što je u inače u životu komplikovano u muzici jednostavno.
Dlatego wszystko, co w życiu jest skomplikowane, w muzyce jest proste.
Bio sam, znači, na koncertu sedamdeset pete godine u hali sportova.
Byłem na koncercie Bijelo Dugme w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku w Belgradzie.
Tad sam imao dvadeset jednu godinu, sad pedeset jednu.
Wtedy miałem dwadzieścia jeden lat. Teraz mam pięćdziesiąt jeden.
Ovog puta me možda za mene iznenađujuće, ali više su me dirnule te pesme koje su emotivne i, i kako je rekao neko, ljubavne, nego što su a, to poruke koje su političke ili neke druge poruke.
Wczoraj ku memu zaskoczeniu bardziej mnie poruszyły te emocjonalne, miłosne piosenki niż te z politycznymi podtekstami. Myślę, że dzisiejsza siła muzyki Bijelo Dugme polega na tym, że ich piosenki zawierają tak wiele emocji.
Dakle, prvenstveno mislim da je Bijelo Dugme a, grupa koja je radila sa emocijama.
To je nešto što rasteš uz to.
Myśmy dorastali przy tej muzyce.
Znači, ne možeš da ne primetiš, to se dešava, postoji, jednostavno utiče.
Nie mogłeś jej nie zauważyć, bo ona była obok ciebie, istniała i bezpośrednio wpływała na ciebie.
Možda čak neko ko ono sa strane prolazi, pokazuje da je to neko tvoje vreme u kom ti rasteš.
Możliwe, że to właśnie ona jest znakiem czasu mojego dojrzewania, a ja wciąż wspominam tamte piękne czasy i chciałabym, by powróciły.
Ja se i dan danas toga setim kako sam ja rasla i kako je to bilo lepo vreme. Kako bih ja volela i danas da imam to vreme.
Kiedy słucham Bijelo Dugme, wydaje mi się, że moje dzieciństwo było czyste.
Mislim da je to nešto što je bilo čisto u mom detinjstvu.
Wtedy nie wpadłoby mi do głowy, że w Sarajewie mieszkają nasi i nie nasi ludzie.
Dok sam slušala Bijelo dugme. Nismo morali da razmišljamo kad idemo u Sarajevo, ne znam da ćemo da sretnemo ovog ili onoga, nego je to ono, idemo u Sarajevo, idemo u Beograd, idemo u Zagreb, svejedno i gde.
Z przyjaciółmi rzucaliśmy, jedziemy do Sarajewa, jedziemy do Belgradu, do Zagrzebia, wszystko jedno gdzie, i ruszaliśmy. Czuliśmy się wolni. Teraz wręcz przeciwnie.
Mislim da smo imali veliku slobodu onda.
Przykładowo moja przyjaciółka nie może jechać ze mną do Polski, bo posiada jugosłowiański paszport.
Sad nemamo nikakvu slobodu. Jedan od primera je što moja prijateljica ne može da ide sa mnom u Poljsku, <laughs> zato što ima jugoslovenski pasoš i što joj treba viza i što joj treba tri meseca da sačeka vizu, a ja sa hrvatskim pasošem igrom slučaja mogu da idem gde god hoću.
Potrzebna jest jej wiza, na którą musi czekać trzy miesiące, a ja przez przypadek posiadam chorwacki paszport i mogę jechać gdzie chcę. To jest potworne. To jest bolesne dopiero, kiedy ruszysz w świat.
To je strašno.
Dopóki jesteś w Belgradzie, to wszystko jest super, wszystko kwitnie, wszystko błyszczy.
Porazno je tek kad kreneš u svet. To onda doživiš. Dok si u Beogradu sve je super.
A jak chcesz wyjechać, to lepiej zostań w domu z jugosłowiańskim paszportem, a raczej z dzisiejszym serbskim.
Sve cveta, sve je sjajno. Kad kreneš, bolje nemoj da ideš. Sa jugoslovenskim pasošem. Sr- odnosno srbijanskim sadašnjim.
Sa tim crvenim pasošem mogao da putujem bez viza po celom svetu, da budem poštovan, da ga moram čuvati, jer ako ga neko ukrade, može da ga zloupotrebi i tako dalje.
Z tym czerwonym jugosłowiańskim paszportem mogłem bez wiz podróżować po całym świecie i byłem szanowany. Musiałem go pilnować, bo jak ktoś by mi go ukradł, to mógłby go wykorzystać w złym celu.
Ja se danas nalazim u getu.
Dziś jestem zamknięty w getcie.
Ne osuđen, a otuđen.
Nie zostałem osądzony ani skazany, a żyję odgrodzony od świata.
Da živim otuđen od sveta, da ne mogu da ne mogu da komuniciram, da ne mogu da, da, da se mešam sa drugim ljudima.
Nie mogę się komunikować, nie mogę się spotykać z ludźmi z innych krajów.
I zato kažem, zato mogu da kažem da ja danas, nažalost, ne živim u metropoli, nego živim u jednom gradu koji se zove glavni grad, države koje nema, koja nema čak ni svoje granice.
Dlatego muszę stwierdzić, że niestety nie mieszkam już jak dawniej w metropolii, lecz w pewnym mieście będącym stolicą kraju, którego nie ma. Kraju, który nawet nie posiada własnych granic. Żyję i czuję się potwornie biednie.
Živim i osjećam se, verujte mi, to mogu da kažem, javno to kažem, veoma bedno.
I mówię to w pełni świadomie.
Bio sam baš na dosta tih studentskih simpozijuma, konferencija i tako dalje po Sloveniji, Bosni i Hercegovini i svugde.
Byłem na wielu konferencjach studenckich, które odbywały się w Słowenii, Bośni i Hercegowinie i innych miejscach.
I mislim da su baš ti, baš ti mladi koji se bave organizacijom prvi za to da, da, da se zaborave te prošlosti, da krenemo, da krenemo dalje, da to je bio deo jedne naše prošlosti i kraj.
Młodzi ludzie są pierwszymi, którzy chcieliby zapomnieć o przeszłości i ruszyć do przodu. Skończyła się smutna część naszej historii i czas zacząć tworzyć coś nowego.
Idemo sad dalje da nešto stvorimo, da napravimo, jer zato što svima njima je Beograd metropola.
Dla nas Belgrad jest metropolią.
Gde sam god bio. A, I uvek sam pozvao da dođu i svi su rekli prvom prilikom.
Kiedy zapraszałem kolegów z innych republik, zawsze słyszałem natychmiast, jak tylko będę miał możliwość.
Znači, samo Beograd, Beograd i Beograd. I ja se tako osjećam ovde, kao da sam u metropoli, zato što imam sve.
Uważam, że jednak mieszkam w metropolii, bo tutaj mam wszystko.
Imam, ponuđeno mi je sve što god padne na pamet.
Znajduję tu wszystko, czego mogę zapragnąć.
Za naš ovde region manje više nema problema.
Jeśli chodzi o nasz region, to można podróżować swobodnie, ale rzeczywiście, kiedy chce się wyjechać na zachód, to z naszym paszportem jest to problem.
Ali bilo šta što je vezano za zapadnu Evropu ili dalje, sa našim pasošem S R J, to predstavlja problem.
Te słowa pochodzą z piosenki Spluń i zaśpiewaj, moja Jugosławio. Mimo że podczas belgradzkiego koncertu zespół nie wykonał jej na żywo, to w przerwach młoda publiczność z uporem ją intonowała. Również po zakończeniu koncertu ten refren, jak prośba, długo niósł się po ulicach.
Ja lično mislim da Jugoslavija treba da ostane samo takva, to je jedna lepa uspomena za nas koji smo bili mladi u njoj i da ne bi trebala više nikad i ni pod kakvim uslovima da se, da se obnovi, jer je to zemlja bila koja je od samog početka svog, ja slučajno sad se bavim nekim stvarima, od samog početka to je bila zemlja razdora i sukoba.
Uważam, że Jugosławia powinna pozostać tylko pięknym wspomnieniem dla nas, którzy wtedy byliśmy młodzi. I nie powinna nigdy pod żadnym pozorem zostać wskrzeszona, bo to był kraj, w którym od momentu jego powstania roiło się od konfliktów i zagrożeń.